Hejo, cześć, witajcie was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak wiem, przez ostatnie trzy miesiące nie było żadnego odcinka, um, ale tak, powracamy do tej serii i tak po prostu zdobyłem ochotę, żeby znowu sobie w to zagrać. Nawet nie pamiętam dokładnie, co robiłem ostatnio. Wiem, że tą farmę zrobiłem. To jedynie wiem. Dalej nie wiem i o, kwiatki sobie dojebałem <laughs> przy domu. Um, ale tak, będę musiał dokończyć dom. To, co bym chciał dzisiaj zrobić, to na przykład um, trochę w tym domu tutaj, nie wiem, może więcej rzeczy zrobić. Albo poszukać czegoś. Przejdziemy się na przygodę po prostu. Um, zobaczymy, czy coś jest w naszej ulubionej wiosce. Czy coś mają. A i tak też myślałem o tym, żeby właśnie tutaj tą e, kopalnię jednak może zrobić. O, pająka słyszę, what the fuck. O, tu... Ej. Co? To już było tu wcześniej? To już było tu? Bo mi się nie przypomina. What the fuck? To oni ukryte przejście mają pod górą. <laughs> Ja nie wiem, ja to, tego wcześniej nie widziałem, albo widziałem, nie wiem, nie grałem przez jakiś czas, dlatego nawet nie pamiętam. Pająki siedziały, się chowały. Kurwa, gdybym ja takie pająki miał ukryte pod domem, to w ogóle byłbym padł na zawał. Um, no i tak, ludzie. Jak właśnie widziałem wcześniej, jak nagrywałem te cztery odcinki, co już nagrałem, to seria wam się podoba. To wiem. No, po co ja to biorę? E, to wiem, że seria wam się podoba i że chcecie więcej odcinków, więc... What? Więc możecie zostawić łapkę w górę i będę chyba robił... E, o, głodny jestem. What's up, Iron Golem? What the fuck? A. O nie, masz tak dużo jedzenia, przez sobie będę musiał jeszcze domu zrobić jedzenie. Zjedzmy sobie jabłuszko. What the fuck was that? Um, tak, właśnie zapomniałem, co, co mówiłem. Kurwa, zawsze zapominam, co mówię. Ty, nasza świetna dróżka, którą zrobiłem. Może byśmy zeskoczyli tam na dół, może coś się znajdzie.
No. A możemy tam zejść, możemy dzisiaj to zrobić, zejść um, do kanionu sobie, tylko najpierw co zrobimy, pójdziemy do domu. Um, jedzenie, jedzenie sobie zrobimy, bo strasznie mało mam jedzenia. Znaczy przy sobie głównie prawie nic nie mam. O. Buroki. I marchewki. I kartofelki. O Jezus, ile tego jest. Um, o, ja muszę swoją tak ogrodzić, tak ładnie. Ale um, marchewki im tu zasadzimy i bura, i ziemniaki. Żeby nie gadali, że kurwa przychodzi taki przyjeb tutaj od czasu do czasu i wszystko kradnie. Ej, ej. Zamiast żreć, to im zasadź, kurwa zajebałeś i teraz. Dobra. Będę musiał ogrodzić swój ten. I w ogóle muszę pobrać następny odcinek. Chcę pobrać moda z minimapą chociaż. Bo tak bez minimapy to też, kurwa... Chcę daleko iść, ale... Wiem, mogę, wiecie, sprawdzić te, jak to się nazywa. Um, gdzie jestem na mapie, ale no nadal. Marchewki zostawimy, to... To, to... Burok. To też zostawimy. Um, będę musiał to ogarnąć. Ja mogę też, e, tak myślałem, że na przykład poza nagrywaniem będę też trochę jednak grał. Bo... Czemu nie? O Jezu, ryby wypali. Ryba! Come here. Gadam po niemiecku. Ile trzy ryby zrobię? Trzy łososie tu. A tu zrobię pieczony schab. Mam tylko dwa. Więc na razie to powinno nam starczyć. No nie! Nie. O, fuck off. Aż wykopię to, bo mnie... <laughs> Kurwa, czym ja kopię w ogóle, o Jezu. Bo mnie to wkurwia, jak, jak ja tak to, to mam. Masz. Tak samo jak tutaj. Też, bo wkurwia, że takie te mam różne. Że nie jednolite, ale chyba noc się zbliża. Więc um, najlepiej było iść do tego kuźwa kanionu w dzień. To się teraz szybko jeszcze przejdziemy, pozbieramy. Cześć, krówko. Mięsa. Przepraszam. Nie chciałem. Um, <laughs> pozbieramy trochę mięsa. Skro- o, ile świnek. Lol, tam jest... Ta. Cześć. O ty kurwo, chciałeś mnie zaatakować?
Um, musimy własną farmę zrobić. To było mądre. A ja tu chyba byłem już. Czy nie? A to lawa. O mein Gott. Czy my znaleźliśmy jeszcze jakąś jaskinię? Cześć, ko- <gasps> Konia będę musiał oswoić. Konia będę musiał oswoić. Wiem, że koń chce marchewki. I siadło, siadło, siadło trzeba na niego postawić. Gdzie mogli zrobić obok domu takiej z płotu, gdzie będziemy go stawiać, żeby sobie siedział. Nazwiemy go Pablo. Tak, ja będę nazywał swojego konia Pablo. Um, bo czemu nie? Pablo to ładne imię. Escobar był najlepszym Pablem. Surowa wołowina. A to schab. Okej, um, rybę mam, schab mam, skórę mam tu. O Jezus Maria, czemu tropię te rzeczy? Um, więc teraz pójdę spać i zobaczymy, znaczy przyspieszę to do ranka. No, więc ludzie, mamy ranek, tu już mi się <laughs> kończy robić jedzenie. Um, tak, weźmy to ze sobą. I idziemy. Jak to przestanie się tu kurwa palić. Przestanie czy nie? Tak. Dobra, więc idziemy. O, zombiak! Cicho, to będziemy trochę expa, jak ich zaczniemy atakować. What chuju? Manygy. Strzelił nam, najpierw we mnie strzału, który odbiłem jak Captain America. Bo jak wiecie, Kap- Kapitan Ameryka walczył um, z szkieletami. Naprawdę nie, ale... Um, jak się siodło na przykład robi? Bo ja bym chętnie tego konia zdobył. Um, a, ja wiem, co trzeba. Skórzana zbroja. What? The fuck? Um, bo wiem, że musimy go oswoić albo jabłkami, albo... Nie, to zostawimy na ten odcinek, bo ja teraz naprawdę nie mam głowy, bym musiał w internecie zobaczyć, bo ja naprawdę wcześniej jak zawsze. Oh, creeper. Oh man. Shall we back in the... O Jezu! Jeszcze jeden. Się... O... Się ukrył za mną, chuj, widzieliście? Jezu, jak ja się wystraszyłem, kurwa, tylko, tylko słyszę, że ma pierdolnąć. I pierdolną za mną. Um, Słuchaj. O Jezus! Mhm. Kości też mamy. Um, bo wcześniej tak naprawdę kiedyś grałem w Minecrafta, to chyba koni nawet nie było. Albo były. Ale nigdy nie miałem konia, to wiem. Tu jest kuń, którego możemy ukraść. Halo, kuniku. Gdzie? Spytamy kunia, czy chce coś zjeść. Chcesz, kuniu? Fuck. <gasps> Kuń! Ty, kuń. Ci, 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 ci. Uspokój się. Oh my god. Nie, e, będę musiał to zrobić. O, tam ten, mięso zombiak, zombiaków leży. Będę musiał to zrobić na... E, sprawdzę po prostu w internecie. I co zrobię na następny raz. Um, tak, ale... Um, Sio, skoczę tu. O Jezus. Jak ja jestem chyba Kung Fu Panda. Czemu powiedziałem Kung Fu Panda? Pozbieramy trochę tutaj rzeczy. Kurwa, ja bym najchętniej to mi diaksy już znalazł. O, to co? Kurwa, ten? Nether będzie portal robić? Portal do Netheru? What the fuck? Zobaczymy. O, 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 o. What? <laughs> What? Nie, nie wiem, jak ja spadłem tam. Bo jak coś potem, jak będziemy wychodzić, to do góry po prostu będziemy szli. Czy zawsze się zbierało to tak? A, ruda żelazna. I teraz tak trochę nie ogarnąłem. O, tu jeszcze więcej jest. Jest jeszcze nie. Jesus, kurwa, Christ, jeszcze sobie łeb spada, jak będę przy tym szedł. Zobaczymy, co jest tutaj. Uuu. Okej, okay, jest. Um, to... Nie, nie wiem, jak się nazywa. Nie wiem, czemu zapomniałem to teraz, ale... Um, nie wnikajmy. Um, I tak będę... Tutaj naprawdę... Nie. Następny odcinek... <laughs> Wiem, że jestem taki trochę roztargniony. Ale kurwa nie wiem, co ze mną jest ostatnio. Chory też jestem lekko, więc... Um, nie za bardzo się dobrze czuję, powiem wam. Dioryt. Okej, nadal nie wiem, co robi dioryt, ale... Um, istnieje. Istnieje, wiem. O...
What the fuck? Ja nie wiedziałem, że to spada. Um, więc e, piszcie mi w komentarzach, co robi dioryt. Albo sprawdzę w necie. I na następny odcinek na pewno konia zdobędziemy, bo chcę konia mieć. Kuń, nazwiemy go, jak mówiłem, Pablo Escobar dwa kropka zero. <laughs> Um, I tak, ludzie. Wiem, trochę mniej nagrywam w ostatnim czasie, ale nie mam jakoś, szczerze mówiąc, nie mam motywacji. Nie, po prostu nie, nie mam jakoś motywacji, kuźwa, bo chciałbym, powiem wam, chciałbym naprawdę dużo nagrywać. Tak jak kiedyś, pamiętacie, jak ja, kuźwa, umiałem rzucić dziesięć odcinków na dzień? Ta, do takiego czegoś właśnie bym chciał wrócić, ale co mi to da, jeżeli i tak tego nikt nie, nie będzie oglądał? Znaczy o tym się pewnie pojawi, bo wiem, że tej, tej serii nie ogląda każdy. Um, o tym się na pewno pojawi od, odcinek. Um, właśnie dlaczego nie nagrywam i że potrzebuję jakoś motywacji, żebyście wylajkowali te filmiki, to, to, tamto, wiecie, że po prostu jakoś mnie zmotywować do tego, że że, że no mógłbym znowu nagrywać, że jednak ktoś mnie ogląda, bo czasem myślę, że się nie opłaca dla mnie po prostu nagrywać, bo i tak mnie nikt nie będzie nie, nie ogląda. Choć wiem, że są tam jakieś osoby, które naprawdę lubią, ale głównie chyba ludzie mnie subskrybowali wtedy. Um, przez Szybkich i Wściekłych, prawdę mówiąc. Bo tyle pytań, co ja zawsze miałem o Szybkich i Wściekłych, to kuźwa, o, o żadnej innej serii tak naprawdę nie miałem. Um, i do dzisiaj dostaję cały czas pytania. Nawet e, ten, jak on się nazywa, ten co zabawki z Chińczyka robi. Kuźwa mać, zapomniałem. Eee, kuźwa oglądał moją całą serię i trochę nas powyśmiewał, to, to tamto, ale jednak na koniec się okazało, że wszystko dobrze, że wiecie, że no hate i takie inne. Dlatego jednak usunąłem tą serię, bo ona ukryłem ją na kanale na jakiś czas. E, nikt nie mógł jej oglądać, oprócz mnie i Cornela. Więc e, tak, znaczy Szybkich i Wściekłych, no nie wiem, czy drugi sezon się pojawi. To było tam naprawdę głupota, co my robiliśmy wtedy, to było bez sensu tak naprawdę robione, powiem wam. Więc nie wiem, czy to jeszcze powróci. Um, myślałem, że to będzie ciekawiej w tym kanionie, że znajdziemy jakieś wejście do cave'a. A tu chuj. Nie ma ni wejścia do cave'a i nie ma nawet nic jakiegoś takiego specjalnego. O, ale tu jest swój żelazo. To jest chociaż dobre. O nie, to mi spadnie, jak ja to pewnie zdobędę, nie? Gdzie?
No. Nie chce mi się już na dół skakać po to. Ale chociaż dużo żelaza mamy, bo wcześniej, pamiętacie, jak szukaliśmy w ostatnich odcinkach, to mm, czasem się coś znalazło, czasem tak naprawdę nie, a potem co? Chuj. Um, kurde, jak ja zawsze cały czas zapominam, że ja mam tak naprawdę to um, kliknąć raz, a nie trzymać. O, będę musiał trochę zebrać z tego kobla, żeby móc e, jakoś się budować do góry. Bo się zaraz noc nie robiło, bo to wtedy by było słabo. Bo teraz idziemy tu. I tu noc w momencie. Um, I tak, piszcie sobie, byście chcieli zobaczyć na przykład to, że tego konia zrobię, to na pewno będzie w następnym odcinku. Ale co byście jeszcze na przykład chcieli? Na przykład to jest tą kopalnię tam, żeby zbudować, albo... Um, no nie wiem, no musicie mi po prostu mówić. O to mi właśnie chodzi, że dlaczego nie chce mi się czasem nagrywać, bo ja pytam o takie coś, a i tak mi nikt nie, nie pisze w komentarzach. Taka prawda. Um, kilo mi się zaraz skończy. Czemu ja używam do tego siekiery? A, bo tak naprawdę to powinien... Wood, mate. Ja chyba mam... Powiedzmy, że jeszcze mam jeden kilo. O, mam. Kamienny kilo, jeszcze jeden. Jesus Christ, już myślałem, że będę tutaj bez kilofa. To by było trochę słabo. Bo tyle żelaza jest, że będę mógł teraz wszystko z żelaza robić. Tam jeszcze jest żelazo, więc pójdziemy może tam. Um, o Jezus. Ale kobla nie mam. No, kuźwa mać, kobla muszę pozbierać. I tak będę musiał kobla trochę pozbierać. Żeby w domu jakieś tam rzeczy zbudować. Może, nie wiem. I co chcecie, żebym na przykład w domu zbudował, też możecie mi mówić. Na pewno ja będę budował jeszcze swoje rzeczy. Też tak myślałem, że może będę grał jednak też w to poza nagrywaniem. Bo wtedy będę mógł na przykład więcej rzeczy zbudować. Więc pewnie tak jak wtedy w The Forest, co yy, była seria. Grałem poza nagrywaniem, bo wtedy dużo rzeczy mogłem zrobić i się robi noc. Więc um, na pewno będę grał też poza nagrywaniem. Dobra, zostawimy te dwa żelaza. What the fuck, bro? Um, I wrócimy tutaj um, następnym razem jak coś. No tu też jeszcze ma jedną farmę. Um, więc na razie to zostawimy. Bo noc, noc i zmory wychodzą w noc. Nie no, się przebiegnę jeszcze chwilę, może coś znajdę.
Kurwa krową jesteś. Um, Jesteś krową, a dźwięki w jakby kurwa Thanos szedł. What the fuck. Um, tak ludzie, myślę, że będziecie mi pisać w komentarzach. Jak się coś, coś pytam. To fajnie by było. Ha. Bo, bo jak nie będzie... Co? Czy oni mają zombie w tym? A po ekspie se. Uciekaj, villager! O ty chuju. Um, bo jak mi nie będziecie mi nic pisać, to będę też gadał tak na odcinku. Ha. Ha, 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 ha. Ha. Jeszcze gdzieś tu jest jakiś ułomny zombiek. Halo, zombie? Kurwa, czy on na dachu się zespałnił? Gdzie ten kurwa Iron Golem ich? Jak ja bym zaatakował villagera, to od razu Iron Golem by za mną biegał. A tutaj kurwa te zombiaki biegają po wiosce. On takie pff, sorry ziom, to nie moja praca. Chlebek. Co? A to co? Co mogę dać? Kobl? Ten? Żelazo? Co to jest? Nie wiem, co to jest. A może paper muszę wziąć? Paper. Blokowana receptura, okej. U. No ale co jeszcze do tego? Barwnik? Nie wiem. Nie wiem. Pisz, pisz, napisz. Cio. Jeżeli barwnik. Ja nie wiem, jak się barwnik robi. Wiem, że trzeba kwiatek. Um, um, jak się barwnik robi? A. Tak barwnik się łatwo robi? What the f... No nie, no też, nie, nie wiem. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu. Jak to się... Jezus, ty, ty, ty. Adolf. Adolf. To, ziomka jeszcze zawołać? Ratuję... <laughs> Odcinek będzie się nazywał Ratuję moją ulubioną wioskę. Walczę o prawa villagerów. No, no, widzicie, jak Iron Golem jak bardzo chce ich ratować, co kurwa stoi się... <laughs> Co za lamusy! Stoją we dwóch i się patrzą na mnie, jak ja, jak ja walczę z... O Jezus Maria. Jak ja walczę z zombiakiem, nie?
Ty, ty, ty. Ty, golem! Halo. Bezużyteczny jest, no kurwa mać. Podobało. On takie, ty, ale mu nakurwił, on takie, no ty stary. Ha, a to chyba też zabił zombiaka. Co za upośledzony kurwa golem, nie? Dobra, biegniemy teraz na tym, na faście do domu. Widzę tu już jakieś... A. Creepa. Oh man. Um. Jesus Christ. <laughs> Co to kurwa było? Golem, bo w dupie tam takie chuj, to niech skinął. <laughs> I tak mi za mało płacą. <laughs> O Jezu. Więc to by było na tyle w tym odcinku, ludzie. Tak chciałem zrobić odcinek, żeby was spytać, co byście chcieli na przykład zobaczyć. Się trochę nie przygotowałem, powiem wam. Oh man. Nie chcę, żeby mi kurwa połowę chaty wyjebał. Halo, tutaj, tutaj. Ale przez moją farmę idziesz, ty chuju. Czemu? Kurwa, czemu? Um, I piszcie mi, na pewno będziemy robić konia w następnym odcinku. Robić ko no, robić konia będziemy w następnym odcinku, Jezus Maria. Um, pewno będziemy os- próbować oswoić konia. Tutaj zrobimy mały dla niego taki ten. Ja poza odcinkiem na pewno dokończę dach. To zrobię. Mm. Spróbuję zainstalować moda na minimapkę i tak, więc... Um, oh man. To było na tyle w tym odcinku, ludzie. Myślę, że wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Piszcie w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.